Radio Famka i wszystko gra.
Drodzy słuchacze Radia Famka, moimi i Państwa gośćmi w studiu Radia Famka są Anna Kurnik, mistrzyni florystyki, oraz Justyna Najder, współtwórczyni studia florystycznego Artico. Dzień dobry!
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Na co dzień tworzycie wyjątkowe konstrukcje, rzeźby z żywych kwiatów, a waszym sztandarowym projektem od kilku lat jest kwiatowa rzeźba Syrenki, która jest eksponowana podczas corocznej parady w Warszawie. Opowiedzcie proszę więcej mi i naszym słuchaczom o tej syrence i jak to się stało, że realizujecie takie wyjątkowe przedsięwzięcia.
Realizujemy to przedsięwzięcie z czystą przyjemnością. A w sumie to był dziwny przypadek. Pierwszy raz pojawiliśmy się w Warszawie w Zamku Królewskim na zaproszenie i robiliśmy 4 żywioły. To były pierwsze moje rzeźby po okresie ponad 30 lat, kiedy nie dotykałam tej rzeźby. Oczywiście były kwiatowe, bo takie było założenie. No i te rzeźby były w ruchu. Więc chciałam, tak,
Kwiatowe rzeźby w ruchu, ale jak to?
tak. Miały powyginane ręce, bo jedna rzeźba to był wiatr, więc wiatr oddawał ruch wiatru. Na głowie miała parasolkę, która ją chroniła. Druga rzeźba to była żywioł ziemi, więc to była kobieta w ciąży, więc ta była stateczna.
Wow. Wow.
Natomiast ten brzuch to była po prostu cały glob wtedy. <laughs>
O.
Cały piękny glob w kolorach pięknie zaznaczonym. Trzecia dziewczyna to był żywioł ognia. Więc ona miała zupełnie kwiaty w kolorach czerwono, złoto, żółtych, u nasady palące się praktycznie czarne, czarne węgliki. Więc to było coś fantastycznego.
Temperamentnie, jednym słowem.
Bardzo, bardzo temperamentnie, z kulą ognia w ręku.
I się nie spaliła w jej ręce.
Nie spaliła się. Dlatego ten ruch był tutaj tak zaznaczony bardzo intensywnie. Ona po prostu chciała rzucać tą kulą. Kolejny żywioł to była bodajże,
Chyba została nam woda.
tak, właśnie woda. I ona miała z rąk wypływała jej stróżka wody.
Ale taka prawdziwa woda płynąca.
Tak, prawdziwa, prawdziwa, więc to było bieganie po Castoramie, szukanie fontanny, żeby to było wszystko zrobione.
Ja cię.
Była sadzawka i oczywiście masa kwiatów. Masa kwiatów wtedy było.
Ja bym to podsumowała, żywe kwiaty to w ogóle mało powiedziane. To po prostu jakby żywe stworzenia, żywe istoty przedstawione w formie rzeźb kwiatowych.
Żywe istoty.
Jak to w ogóle możliwe?
Dokładnie tak.
Jest to możliwe, tym bardziej, że to były kwiaty cięte, więc trudność polega na tym, że one musiały być osadzone na specjalnych gąbkach, na specjalnych stelażach, żeby wytrzymały Jednak te przynajmniej ze 100 kilogramów. Bo każda gąbka, tak, namoczona wodą, to jest około kilograma, a suknie były od pasa do ziemi, zwiewne, kostka po kostce.
O!
To było tak jakby brukowanie drogi, namoczone i osadzone w kwiatach.
To po prostu niesamowite. I przecież woda waży, tak? To wszystko, woda waży, żeby to wszystko utrzymać.
No właśnie o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi.
I to niezależnie od wysokości ta woda się trzyma w tych gąbkach i to jest możliwe?
Jest to możliwe. No tak jak wszystko i w florystyce technologia poszła bardzo, bardzo daleko i mamy w tym momencie tak cudowne rzeczy, jak już ekologiczne gąbki, które nie zaśmiecają nam naszego pięknego świata.
Jednym słowem, jedyne co ogranicza to chyba tylko wyobraźnia, bo z tego co słyszę, tak niesamowite projekty powstają z projektu i wykonania studia florystycznego Artico. Ale właśnie, tych przedsięwzięć jest trochę, a to sztandarowe Syrenka. No jak to się stało, że z tych różnych wydarzeń nagle projekt Syrenka i Parada?
W sumie zaczęło się to od tego, że miasto stołeczne Warszawa wymyśliło sobie Paradę Syrenki i zaczęli szukać w ogóle w Polsce kogoś, kto to zrealizuje. Na ten moment byliśmy jedyni, a w tym roku dowiedziałam się, że nie mamy konkurencji.
Czyli jedyna lokalizacja sensowna to tylko studio florystyczne Artico w Krakowie, no bo nie w Warszawie.
No tak, tak to właśnie wyszło. Tak to w tym momencie wyszło, że Kraków jest zalążkiem tych właśnie ciekawych rzeczy.
Tak wyszło.
Ale tego typu rzeczy są realizowane na całym świecie, jak parady. Natomiast Warszawa jest prekursorem i mam nadzieję, że Kraków do Warszawy dołączy albo będzie miał jeszcze piękniejsze możliwości stworzenia rzeźb florystycznych.
Słuchajcie, no w dzisiejszym świecie w ogóle mamy taką sytuację, że otacza nas na przykład bardzo dużo sztucznych kwiatów. W ogóle wiele plastiku, sztuczności, który niby ma być bardziej ekologiczny, nie wiadomo dlaczego, mimo że jest zrobiony z plastiku, bo jest, nie wiem, kwiat wielokrotnego użytku. I mamy z tym do czynienia na balkonach, na cmentarzach, w biurach. Czy wy jesteście właśnie inicjatorkami powracającego trendu żywych kwiatów? Jak to jest?
Niekoniecznie my. To ludzie dążą do otaczania się pięknem.
Mm.
To im piękno poczuli potrzebę w momencie, kiedy był COVID. To było wtedy bardzo, bardzo odczuwalne, że ludzie zaczęli szukać kwiatów, zaczęli kwiatów doniczkowych, zaczęli w swoich domach wprowadzać to wszystko z tego tytułu, że to była chyba jedyna możliwość nacieszenia się czymś normalnym, czymś ulotnym, czymś pięknym, I pozwolenia sobie na odrobinę luksusu we własnej głowie, luksusu takiego jak na przykład teatr i opera, czy muzea.
Mm.
To jest wymiar naszej chyba cywilizacji, naszej ludzkości, że im bardziej jesteśmy zamożnym społeczeństwem, zaczynamy się skupiać na rzeczach bardzo prostych, jak przyroda. A kwiaty są kwintesencją tej przyrody, tej ekologii.
No chcesz powiedzieć, Anno, że kwiaty spełniają tak liczne potrzeby człowieka i dopiero pandemia musiała nam pokazać, że mamy te potrzeby. I to naprawdę mocne.
Dokładnie, dokładnie tak, bo wtedy nam uświadomiła, że nie tylko pęd do pracy, jakieś takie prozaiczne wyjścia, ale otaczaniem się tym czymś ulotnym. Bo kwiaty ścięte, nie ukrywam, że są to rzeczy zbędne. Tylko dlaczego nie dać dziewczynie tej pojedynczej róży, jak ja widzę, facet idzie po dwie bułki i pojedynczą różę kupuje do śniadania. No Boże, to jest coś cudownego. <laughs> Więc dlaczego nie dawać tego piękna na ulicach, wszędzie w naszym otoczeniu? Tak często na przykład miałam taką sytuację, że ktoś opowiadał mi, poszedł do znajomej, przyjechała dziewczyna, prowadziła w teatrze spektakl, była główną śpiewaczką. I chciała ją koleżanka zobaczyć. Wzięła te kwiaty i ona mówi: Pani Aniu, gdybym ja nie miała kwiatów dla niej, ona by na tej scenie nie dostała w ogóle od nikogo kwiatów. Zapomnieli o niej. A to są tylko kwiaty. Albo aż kwiaty.
Tylko jaż, no właśnie.
Albo aż, bo one wyrażają dużo więcej niż jeden prezent. Właśnie dlatego, że jest ulotny, że jest chimeryczny, że pamiętamy o tym człowieku, dając mu te kwiaty.
Coś zaklętego jest w tych kwiatach.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
A ja mam takie jeszcze jedno pytanie do Justyny, no bo spotykacie się z tak wieloma osobami, przychodzą do was, pytają, chcą tych kwiatów. Dlaczego? Dlaczego potrzebują tych kwiatów? Bo na pewno podają bardzo wiele różnych powodów. I tych historii na pewno macie wiele.
Ciężko wyczuć. Myślę, że dlatego, że ta, właśnie tak jak tutaj Ania powiedziała, że to jest ta przelotność. To, że to ulotność,
Ulotność.
Tak.
że to znika.
<clears throat> Pamięć o tej osobie.
Pamięć dokładnie.
Przypomina mi się taki jeden wiersz perski z dywanów perskich. Nie pamiętam autora, ale było w tym coś takiego, że nawet jakbyś zebrała wszystkie skarby świata, to cóż lepszego byś za nie kupiła, aniżeli kwiaty. <laughs> Piękne, piękne, ale właśnie oddaje to, co nieuchwytne, o czym teraz tak namiętnie rozmawiamy, bo nasza rozmowa jest trochę jak element zatrzymania.
Piękne. <laughs>
Myślę, że dla wielu naszych słuchaczy zastanowienia się, czym są tak naprawdę kwiaty w ich życiu.
Ale przerwę ci, dzisiaj przyszła dziewczyna, studentka, drugi koniec Krakowa, mówi, że chodzi, studiuje, nie wiem dokładnie na której uczelni, ale mówi, że obok ma krówki. I sobie te krówki przychodzą do okna i mówi, że obok też jest ogród. I przyniosła, zerwała sobie kwiaty dla siebie.
Tak po prostu.
Tak po prostu.
Tak po prostu.
Mówi, przyszła, mówi, że troszeczkę zdechnięte, wytłumaczyłyśmy, co z nimi zrobić, żeby jej dłużej żyły. Pomogłyśmy jej, zawiązałyśmy. Dziewczyna uśmiechnięta wyszła, podziękowała.
Tak niewiele trzeba.
Tak niewiele potrzeba dla tej drugiej osoby.
Niesamowite. Tak. I to być w centrum takiej historii, to musi być niesamowite, bo to takie ani to materialne, trochę mistyczne doświadczenia w ogóle bliskości, relacji z drugim człowiekiem.
Tak. Z jednej strony chcemy uciekać od tych kwiatów, bo tak się mówi, nie wiem, była taka moda na śluby, prawda?
Mm. Tak.
Nie dla kwiatów, kup, szkoda pieniędzy, kup wino i tak dalej.
Ta szkoda pieniędzy. Tak.
A teraz jednak wracamy do tego. Właśnie po tym kowidzie tak mi się wydaje, że właśnie jak zostaliśmy zamknięci, poczuliśmy, że trzeba
Potrzebujemy przestrzeni.
Mm.
przestrzeni, że tą zieleń,
Przestrzeni przyrody.
Piękna.
tak piękna, zamknęli,
Dokładnie.
Wrażliwość się gdzieś tam uruchomiła w ludziach, no.
tak. To, że nam zamknęli te lasy, że nagle nas zamknęli w domach, nie mamy do czego tutaj, nie ma nic, nie ma zieleni.
Tak.
Nagle zaczęli szukać tej zieleni, nie tylko w mieszkaniach, ale także w biurach, bo coraz więcej jest biur, które potrzebują zieleni. Mamy wiele zapytań na zasadzie takiej, bo chcemy, żeby pracownicy byli zadowoleni.
Byli zadowoleni, zrelaksowani w pracy.
Tak,
Do
Mm.
do tego stopnia, żeby mogli popatrzeć nie tylko na laptop, nie tylko na komputer, ale zobaczy zieloną doniczkę, po prostu zielony kwiatek.
tego stopnia. Mhm.
Nasuwa się mi takie pytanie, to w czym pomagacie ludziom w tej sferze kwiatowej? Bo zdaje się, że jesteście jakimiś pośredniczkami, no właśnie, w jakimś marzeniu, w jakimś pragnieniu piękna, obecności z naturą. Jak w tym uczestniczycie wszystkim? Jak to robicie?
Przede wszystkim spełniamy marzenia. Jeżeli chodzi o bukiety, kompozycje, bardzo wczuwamy się w to, co to ma być zrobione, dla kogo. Pierwsze pytanie jest, czy pan lubi, czy pani lubi, albo czy pani wie, co lubi dana osoba. I na przykład intuicyjnie strzelamy i najfantastyczniejszą zwrotną informacją jest, to było idealne, o tym marzyłam, to było dla mnie Skąd wiedziałyście, albo w tym momencie na przykład, że partner podpowiedział i że on dostrzegł to. To są tak fajne, ulotne chwile, gdzie mówimy dokładnie,
Psychoanaliza taka. Kwiatowa psychoanaliza. <laughs>
gdzie mówimy o uczuciach, o marzeniach, o spełnianiu często gęsto pasji. To jest właśnie ta bliskość z tym drugim człowiekiem i obcowanie z przyrodą. Z przyrodą, po prostu. Z pięknem kwiatów, z ulotnością. To jest takie coś, jak idziemy do muzeum, zachwycamy się danym obrazem. Jedni tym, drudzy Van Gogiem, jedni na przykład Monalizą. A my szukamy tego wytchnienia właśnie w kwiatach. I to dostarczamy.
Powiedzcie mi, czy każdy może pracować z kwiatami? Czy to jednak trzeba mieć to coś, jakieś szczególne cechy? Bo no, mieć rękę do kwiatów, no tak mi się zdaje osobiście, to jednak nie każdy ma.
I jest to bardzo ciężki temat. Ja przeszkoliłam około 1000 osób. Są ludzie, którzy są wrażliwi na piękno, bo to musi być ten pewien etap wrażliwości taki w doborze kwiatów, w tym, jak się chce to przedstawić, czy w ogóle chce się pokazać piękno. Związać każdy potrafi kwiaty.
Mhm.
Natomiast
Bierze w garść, zawiązuje sznurkiem, idę. <laughs>
dokładnie. Natomiast pokazać coś więcej jest ciężko. To jest dokładnie tak samo, jak namalować obraz, prawda? Każdy maluje.
Czyli to jest jakaś forma sztuki, którą właśnie wyrażamy dużo głębsze rzeczy niż, nie wiem.
Prawdopodobnie tak, tylko nie nazwanej.
Mhm. I przemijającej. Jest chwilę i zaraz nie ma tej sztuki.
Bardzo, bardzo przemijające. I to jest właśnie najpiękniejsze w tych kwiatach. Że tu pamiętamy o tym, bo to jest zrobione dla drugiego człowieka. To nie jest zrobione dla nas. My też możemy sobie sprawić przyjemność, ale dużo większą przyjemnością jest dawanie tego piękna drugiej osobie. I patrzenie, jak on naprawdę cieszy się tym.
To muszą być naprawdę niezwykłe chwile. A ja bym chciała jeszcze wrócić do tej syrenki, bo rozmawialiśmy tutaj o kwiatach, można powiedzieć o idei, koncepcji kwiatów jako element naszego życia, ale wy realizujecie najróżniejsze projekty, od tych mniejszych po te naprawdę, no, trzeba powiedzieć, monumentalne czy ekscytujące, jakim jest wspomniana syrenka na samym starcie. Jak wyglądają w ogóle przygotowania do zrealizowania tak wielkiego przedsięwzięcia?
No, przygotowania zaczynają się już w styczniu, w lutym, kiedy wymyślamy projekty, kiedy rysujemy <clears throat> koncepcję, jak ta syrenka ma wyglądać.
Bo parada jest, przypomnijmy, czyli pół roku.
W czerwcu, 8 czerwca. Tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs>
A ktoś władny akceptuje projekt, który mu się najbardziej podoba, no i później przystępujemy do pracy, czyli pierwsze po akceptacji jest pierwsze, to są spawania, żeby to było na konstrukcji, bo syrenka ma 3 metry wysokości i jedzie na 8-metrowej platformie, czyli mamy do zagospodarowania jakieś 16-17 metrów kwadratowych kwiatów na...
Podoba.
17 metrów kwadratowych. No to wielka przestrzeń.
Tak.
Ile tych kwiatów się zużywa przy takiej realizacji?
Ostatnio liczyłyśmy 100 tysięcy.
W tamtym roku chyba było 100 tysięcy.
100 tysięcy kwiatów ciętych?
Tak, to przyjeżdża jedna wielka ciężarówka z zamówionymi kwiatami, które obrabiamy, przygotowujemy, kondycjonujemy i później nakładamy.
No nie może być. 100 tysięcy kwiatów. To w ogóle gdzie tyle rośnie? No, <laughs> oczywiście nie, żartuję. <laughs> Żartuję, to przewrotne pytanie. No, ale cała ekspedycja. Od razu mi się nasuwa pytanie, jak to jest, że mistrzyni florystyki zajmuje się spawaniem? To jest <laughs> jedno z pytań.
I jedno z pytań, no próbuję samodzielnie to robić, ale jeszcze się nie odważam, bo te spawy muszą być bardzo, bardzo dobrze zrobione, więc ja...
<laughs> No 100 kilo, 100 tysięcy kwiatów, to wszystko musi utrzymać się, nie rozpaść.
No, dokładnie. To są, jak pierwotnie rozliczyliśmy pierwszy projekt, to syrenka z kwiatami to było w granicach 600 kilogramów na platformie.
600 to jak koncertowy fortepian.
Mhm.
<laughs> 3-metrowy.
Dokładnie, dokładnie, tym bardziej, że to musiało być na tyle zabezpieczone, że to jedzie wśród ludzi, wśród tłumów, więc
Czy jest jeszcze delikatne mimo swojej wielkości?
tak. Tak.
Mhm.
No to jest kobieta.
To jest kobieta, no tak.
Kobieta, syrenka.
Jeszcze artystyczna kobieta.
To musi być delikatna.
<laughs> Powiedzcie mi, jakie są reakcje ludzi? Bo wy już doświadczyłyście tego jednej parady.
Wydaje mi się, że ludzie myślą, że to jest projekt, że ktoś nam zrobił ten projekt i my dopiero nakładamy na to kwiaty. Właśnie dzisiaj rozmawiałam z znajomą i mówi, ja to wy nakładacie kwiaty. Ja mówię, nie, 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 my od podstaw. Ale to w tamtym roku mieliście też syrenkę. To pewnie ta syrenka wróciła. Ja mówię, nie, to jest zupełnie inna.
Nie, to jest zupełnie inna.
Co 3 lata temu była pierwsza, później druga, teraz jest trzecia.
I za każdym razem ten projekt jest inny, inaczej wygląda.
Co roku jest inna. Inne kwiaty, inny dobór kolorystyczny, wszystko założenie.
Inne założenia. W tym roku ma być bajkowa dla dzieci, z kwiatami, ważkami, zielenią, włosami, jak planuję, które będą powiewały za syrenką. Mają mieć około 5 metrów włosy.
Jakaś inspiracja z Akademii Pana Kleksa, która niedawno wyszła <laughs> w kino.
Same. Nie, akurat nie. Inspiracją było przeczytanie jeszcze raz legendy o syrence. Że ona wychodzi z fal, siada i czeka.
Pięknie. I jakie były reakcje ludzi do tej pory po paradach?
Do tej pory fajnie było to obserwować, jak się jechało w samochodzie za platformą. Ludzie wyskakiwali praktycznie z samochodów. Zatrzymywali się na przystankach, robili zdjęcia. No rewelacyjnie to wyglądało.
Chcieli dotykać <laughs> syrenki?
Nie zdążyli, bo przejeżdżała.
<laughs> Nie dali rady.
Natomiast na paradzie faktycznie syrenka była obstawiona i to bardzo kordonem
Ochrony.
Była strzeżona.
ochrony, tak.
Tak.
Mhm.
I oprócz tego dziewczyny tańczyły. Marionetki? Marionetki, tak się nazywają, tak.
Tak, marionetki. Coś pięknego. To musiało być naprawdę niezwykłe przeżycie. Od razu, jeżeli wy jesteście z Krakowa i tworzycie takie projekty dla Warszawy, dla Parady Syrenki, od razu się nasuwa pytanie, czy Kraków nie mógłby mieć swojej kwiatowej rzeźby? Bo przecież w Krakowie również odbywają się parady, chociażby Parada Smoków. Jaki macie na to pomysł?
Mamy taki tajemniczy pomysł, że może w najbliższej przyszłości jeden ze smoków mógłby być kwiatowy. Taki właśnie rozmarzony, z kwiatkiem w ustach może, <laughs> bawiący się.
Smok artysta, bo przecież Kraków jest kulturalnym bardzo miastem.
Dokładnie, dokładnie. No właśnie, idąc tym tropem po prostu z jakimiś tam skrzydełkami, kurczę, taki jest po prostu do przytulenia smoczek kwiatowy.
Bajkowe.
Czy Kraków powinien iść w tym kierunku kwiatowym? Jak w ogóle spoglądacie waszym kwiatowym, artystycznym okiem na to, co się dzieje w Krakowie, właśnie w tych przestrzeniach miejskich, urbanistycznych, pod kątem kwiatowym?
Zaczynają się powolutku pojawiać zalążki kwietnych łąk, w jakichś parków, w których są kwiaty. Natomiast w tej przestrzeni jeszcze nie ma kwiatów ciętych. Jest to jeszcze niezagospodarowany temat. Myślę, że taką wizytówką Krakowa mogłyby być rzeźby wykonane nawet z kwiatów doniczkowych, niekoniecznie kwiatów ciętych. Oglądając po prostu, jak reagują ludzie, byłaby fajna promocja. Każdy człowiek, jak widzi coś fajnego, Z reguły robi zdjęcia, które idą dalej w świat.
No bo przecież w Krakowie jest ogrom turystów.
Dokładnie.
Oprócz wyjątkowych zabytków chcą doświadczać, przeżywać tego miasta z różnych stron, prawda?
Dokładnie. I to
Bo to nie tylko cegły, mury, kamienie, to jest jedyne oblicze Krakowa, no ale też ludzie. No i właśnie, te zjawiska przyrodnicze, które nas otaczają i jedną z nich mogą być właśnie kwiaty.
jak najbardziej. To jest przestrzeń, którą chciałybyśmy zagospodarować w Krakowie. I żeby się Kraków przede wszystkim wyróżniał. Żeby był inny, tak.
Wyróżniał. Mhm.
Do tego czasu mieliśmy wianki, ale te wianki już są w Warszawie.
Tak.
Uciekły nam jakby.
Dobre trendy szybko się rozchodzą i są przejmowane.
Dokładnie.
<laughs>
Więc może w tym momencie w drugim kierunku.
Mhm.
Kwiatowa syrenka w Warszawie, to może zróbmy kwiatowego smoka. Kwiatowe rzeźby.
No, ciekawe propozycje, pomysły naszych artystek na pewno nie powinny umknąć uwadze krakowskiego magistratu czy twórców życia kulturalnego i tego urbanistycznego w Krakowie. A ja wam zadam jeszcze pytanie właśnie, bo tych realizacji robicie tak wiele, gdzie można was oglądać, obserwować, no i być gdzieś w sercu tych wszystkich prac, które tworzycie.
Chyba na Facebooku, Instagramie, a dalej no to w firmach. Coraz więcej firm zaprasza nas na kursy florystyczne, tworzymy ścianki kwiatów doniczkowych, przestrzenie takie.
Przestrzenie kwiatowe. Mhm. Uczymy przede wszystkim pracowników, jak dbać o kwiaty, jak otaczać się nimi, co z nimi robić.
Temat rzeka, jednym słowem.
Tak,
Kwiatowa rzeka. <laughs>
pokazujemy, że z kwiatami można też rozmawiać. I to jest bardzo dobre. Wcale nie trzeba być wariatem. <laughs> Po prostu po takiej pracy przy komputerze fajnie zagadać do kogoś zielonego, miłego.
Także drodzy słuchacze, jakbyście mieli różne tematy kwiatowe do skonsultowania, do zapytania, komentujcie. U nas na Facebooku też jest post, gdzie możecie skomentować. Na pewno nasze gościnie się odezwą do was. Także śmiało, śmiało macie pytania, to dzwońcie. A ja dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Moimi gośćmi w studiu Radio Famka była Anna Kurnik oraz Justyna Najder ze studia florystycznego Artico. Bardzo wam dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Radio Famka i wszystko gra.